Self-adwokaci otworzyli się, wiedzą, czego chcą. Katarzyna Buryło. Jesteś jedną z pierwszych osób wspierających self-adwokatów w Polskim Stowarzyszeniu na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Jarosławiu. Jakie drogi doprowadziły Cię do tej działalności? Do pracy w PSONI Koło w Jarosławiu przyszłam w styczniu 2008 roku. Zajmowałam się obsługą administracyjno-prawną. W tym samym roku Zarząd Główny PSONI organizował w Łucznicy warsztaty prawne dla self-adwokatów. Przewodniczący koła Mariusz Mituś i Ewa Grabuś, kierownik warsztatu terapii zajęciowej, zaproponowali mi wyjazd na to wydarzenie. Pojechałam z uczestnikami warsztatu Lidią Mac, Jackiem Nowakiem, Jarosławem Barszczem i drugą osobą wspierającą, która pracowała w WTZ jako instruktor terapii zajęciowej. Jak wyglądały zajęcia w Łucznicy? Spotkanie trwało 5 dni. Było bardzo intensywnie. Warsztaty prawne prowadziła Monika Zima, obecna prezeska PSONI. Dotyczyły podstawowych praw człowieka zawartych w Konstytucji: godności, równości i wolności. Mieliśmy też zajęcia plastyczno-kreatywne. Wybraliśmy wikliniarstwo. Dla osób z niepełnosprawnością pobyt w Łucznicy był bardzo ważny. Uczestnicy zapoznali się z podstawowymi pojęciami prawnymi. Dowiedzieli się, jakie są prawa człowieka, że osoba niepełnosprawna także ma prawa do godności, równości i wolności. Po kilku miesiącach ponownie spotkaliśmy się w Łucznicy, a później w Warszawie. Jak odebrałaś te spotkania? Tematy prawne były mi znane, ale dowiedziałam się, co było dla mnie nowością, na czym polega rola osoby wspierającej. Zobaczyłam, jak można rozmawiać z osobami z niepełnosprawnością, jak prowadzi się warsztaty z ich udziałem. Wkrótce sama zaczęłam prowadzić zajęcia prawne w warsztacie terapii zajęciowej, Środowiskowym Domu Samopomocy i Zakładzie Aktywności Zawodowej w Jarosławiu. To był 2008 rok. Najpierw rozmawialiśmy głównie o podstawowych prawach człowieka. Kolejne tematy dotyczyły praw i obowiązków pracownika. Uczestnicy dowiedzieli się o prawie do zwiększonego wymiaru urlopu, ulgi podatkowej, ulgi komunikacyjnej, świadczeń zdrowotnych i socjalnych, karty parkingowej. Dowiedzieli się też, czym zajmują się poszczególne urzędy i instytucje, takie jak GOPS, MOPS, Urząd Miasta, Starostwo Powiatowe czy Urząd Skarbowy. Rozmawialiśmy również o zasadach obowiązujących podczas spotkań i konferencji oraz o prawie osób z niepełnosprawnością do wypowiadania się na forum publicznym. Dyskutowaliśmy też na temat łamania praw oraz przeciwdziałania dyskryminacji osób z niepełnosprawnością. Uczestnicy uczyli się wypowiadania w swoim imieniu i imieniu innych osób z niepełnosprawnością. To już były zajęcia z self-adwokatury. Powstała grupa, z którą prowadziłam systematyczne zajęcia. Wychodziliśmy na zewnątrz, na przykład na sesję Rady Miasta. Wydawaliśmy też gazetkę pod tytułem Jeden Świat, do której self-adwokaci pisali artykuły o swoich działaniach.
Lubiłaś to? Czułaś sens takiego działania? Tak, lubiłam. Praca z osobami z niepełnosprawnością była i jest dla mnie bardzo satysfakcjonująca. Widać było, że się rozwijają na tych zajęciach. Po raz pierwszy słyszeli o tym, że jest coś takiego jak godność, równość czy wolność. Jak zaczynaliśmy te zajęcia, to w większości nie wiedzieli, że mają jakiekolwiek prawa. Więc ten ich rozwój na przestrzeni kilkunastu lat w self-adwokaturze jest ogromny. Chociaż już pierwsza łucznica miała wpływ na uczestników. Pamiętam, że Lidia, która wtedy pojechała na warsztaty, była bardzo zamknięta w sobie. Na zakończenie spotkania mieliśmy podsumowanie na forum, a ta nasza łucznicowa grupa była naprawdę duża. A tu nagle Lidia podnosi rękę, że chce coś powiedzieć. Wzięła mikrofon i wyszła na środek. Wszystkim pięknie podziękowała za te 5 dni i za to, że w ogóle mogła przyjechać. Wymieniła sprawy, o których się dowiedziała. Jak nie ona? Te zajęcia tak ją otworzyły. Uwielbiam pracę z self-adwokatami. Teraz, gdy mam nieco inny zakres obowiązków, brakuje mi self-adwokatów. Zostawiłam u nich serce. Współpraca z self-adwokatami dała mi wiele satysfakcji. Porozmawiajmy o tym pierwszym dużym projekcie z 2014 roku skierowanym do self-adwokatów. Założenia projektu powstały z potrzeb. Chodziło o rozwój osób z niepełnosprawnością w tematyce prawnej, usamodzielniania się i przede wszystkim komunikacji interpersonalnej. Bo przecież właśnie o to chodzi, żeby się wypowiadali i żeby w ogóle wiedzieli, że mogą się wypowiadać, żeby mówili, co myślą, co czują, czego potrzebują.